Mm. Dobrze. Cześć po raz kolejny. Mamy już ze sobą cztery chyba, bodajże cztery lekcje, teraz będzie piąta. Oczywiście na początku pokażę to, czego już się nauczyliśmy, jak to powinno wyglądać, jeżeli opanowaliśmy wszystkie poszczególne elementy płynnie. Wiadomo, przejścia będą z czasem coraz płynniejsze, aż osiągniecie fajny poziom. No, tym się nie zrażać. Tam wylatuje ten nunchako. Ważna sprawa jest taka, żeby starać się nie ćwiczyć w pobliżu sprzętów elektronicznych, bo sprzęty elektroniczne mają to do siebie. Może po kontakcie z nunchakiem lubią się psuć. No. No to są koszta. Nie chciałbym mieć tego na sumieniu, także odradzam trening w domu. Jeżeli ćwiczycie w domu tak jak ja, starać się wszystkie telefony pochować gdzieś pod kołdry, chociażby głupią bluzę na tym położyć. Wtedy przydaje się cecha bałaganiarstwa, którą ja posiadam. No i jak najdalej od ekranów, telewizorów, sprzętów grających, szyb, luster i tak dalej i tak dalej. Także dzisiaj dołożę kolejne dwa elementy. W sumie powinno już się ich nazbierać w okolicach dziesięciu, a z tego już można robić ciekawe rzeczy. Więc na początku wszystko to, co poznaliśmy do tej pory. Więc tak, już bez zbędnych słów, o, ile można mnie słuchać. To wszystko powinniście umieć. Dzisiaj dołożę kolejne dwa elementy. Pierwszy zaczyna się od elementu drugiego, czyli kręcimy okręgi do wewnątrz i W momencie, kiedy będziemy gotowi, wykonujemy ruch, w którym podstawa ruchu, podstawą ruchu jest uderzenie pięścią frontalne. Czyli mając rękę tu, wykonujemy ruch do przodu ze skręceniem nadgarstka, tak jakbyśmy komuś chcieli wypłacić przysłowiową mordę. Powinno wyglądać to w sposób następujący. Ćwiczymy i w pewnym momencie ręka idzie do przodu w taki sposób, że i w tym momencie nunchaku zatacza krąg do przodu. Później już wracamy do kręcenia kółeczek. <clears throat> Jest to w sumie ciężkie do opisania za pomocą słów, trzeba to po prostu wyczuć. W pewnym momencie po prostu wysuwamy rękę. Nie musi być to pełne sztywne uderzenie, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy nunchaku powinno zatoczyć krąg w odwrotnym kierunku, pięść powinna być skierowana przodem do celu. Wygląda to tak. No oczywiście na, na początku radzę robić to w większej odległości od twarzy, bo może dać to wynik nieciekawy. Jak najdalej sobie tą ręką machnąć, ale z czasem będziecie w stanie to robić na długość przysłowiowego, nie wiem, włosa, nie? Przed twarzą. Czyli ten element, no trzeba się nad nim trochę skupić, bo trzeba wyćwiczyć w sobie koordynację do wykonania tego ćwiczenia. No ale to jest kwestia treningu. Sam po prostu tak samo do tego dochodziłem. Najpierw były płynne kółeczka, potem raz na pięć razy mi się udało, raz dostałem w mordę i w końcu się nauczyłem, nie? To samo, nie? Ćwiczymy, ćwiczymy. Warto sobie... Mi było na przykład łatwiej, kiedy robiłem to co kilka powtórzeń. Dajmy na to co trzecie, trzy zwykłe kółka, czwarty jest ten obrót. Wygląda tak. Raz, dwa, trzy. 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 Druga ręka to samo. Teraz wychodzi, teraz wychodzi to, że jestem leworęczny. Raz, dwa, trzy. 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 Łapiemy. To jest kolejny element. I zastanawiam się teraz nad O, poznamy pierwsze, pierwsze uderzenie. Jest ono bardzo banalne. Uderzenie idzie z pierwszej pozycji, mając nunchaku na lewym barku bądź na prawym, dajmy na to na lewym. Wyobrażamy sobie osobę bądź cel, który stoi przed nami i chcemy uderzyć w spód brody przeciwnika skośnym ruchem, skośnym uderzeniem. Uderzenie powinno wyglądać w sposób następujący. I łapiemy sobie ręką prawą. Wracamy. Wyobrażamy sobie człowieka bądź manekina, który stoi przed nami. I to samo. Celujemy w spód brody, w podbródek. Trzymamy. Wracamy, podbródek. O, dokładając element, który już znamy, bo znamy ten element. Po wykonaniu uderzenia wracamy w sposób taki, że trzymając nunchaku na biodrze prawym, jeśli wykonujemy uderzenie lewą ręką, wracamy nunczakiem do biodra lewego i w momencie, kiedy nunchaku odbije się od biodra lewego, wracamy do pozycji. Wygląda to tak. Można sobie tu łapać, nie trzeba, też to fajnie wygląda. Warianty są takie. Druga ręka to samo. Również celujemy w brodę. Wracamy. Broda, wracamy. Broda, wracamy. I kolejne dwa elementy mamy ze sobą. Mając już te wszystkie elementy, które poznaliśmy do tej pory, powinniśmy być w stanie wykonać następującą, następującą wiązankę, sekwencję ćwiczeń. Ćwiczymy sobie. Już nas nie obchodzi, nie obchodzi nas to, aby skupiać się na tym, żeby wykonywać poszczególnie dobrze elementy, bo regularnie je ćwiczymy, jesteśmy w stanie robić to na luzie przysłowiowym. Także tak. Teraz zaprezentuję wszystko to, czego powinniście się nauczyć do tej pory, łącznie z dniem dzisiejszym.